Włączam F osiem dwa razy. No i tutaj mam wszystko, co bym chciał. Od gra tu wszystko działa, śnieg, koła działa. Tu więcej jest aut. Vehicle spawner. Sobie mogę jeździć. Tak, wszystko działa, radio też działa oczywiście. Tutaj więcej jest aut, przykładowo teleport. Mogę, mogę przykładowo się ten przeteleportować tutaj, nie wiem, na lotnisko. Tak klikam F osiem, teleport option. Tutaj waypoint. Jestem na tym lotnisku i to wszystko działa. Kolejne przykładowo, nie wiem, broń sobie mogę dodać jakąś. Nie wiem, co to jest. Apteczkę jakąś. Nie ma jej. Okej, nieważne. Eee, mogę sobie to pogodą sterować. Mogę zrobić śnieg. Plus mogę yy, to sobie ustawić i zimę mam typową. Fajnie biało jest. Mogę sobie dodać auto, powiedzmy, nie wiem, Vehicle spawner. Czekaj, Police trzy. Tu mogę sobie bombki robić. O, nawet widać. Tu chyba pokazać mogę. Tu wszystko działa, śnieg. Koła działa. Tu więcej jest aut. Vehicle spawner mogę random i tu jakieś różne auto są. To jest G T A Online. Przykładowo to. Albo tu jest te. O, te. To jest G T A Online. Tu. To też, jak się nie mylę. To jest pierwszy list z G T A. Dużo jest.
O, tamto było fajne. Przykładowo coś pokażę fajnego. A tylko tutaj muszę do tego auta pójść. To jest Itali G T O chyba? R S X. Tak pomyliłem. Mam takie auto, ale powiedzmy nie wiem. To jest auto na dwie osoby. Jedna druga. A jestem samemu. A, ja jestem samemu. To mogę zrobić tak, żeby się pojawić coś obok. Klikam w Player Option. Na dół zjeżdżam. Do tego ustawienie jak tutaj. Clone Option, czyli skopiowanie kogoś i klikamy Max Play. Na siedem max. I tutaj przykładowo mogę parę osób sobie pojawić.
Hey man, watch your step.
Przykładowo, przykładowo idę do auta. No i wsiadają. No oczywiście auto na dwóch, no to dwie osoby wsiadają.
You trying to kill me or what?
Ale przykładowo jakieś suwa bym sobie pojawił. O, przykładowo taki. To wsiadają teraz. O. Pyk, pyk. I się zmieszczą. No i tyle. Ale jest jeszcze jedno auto, mogę szybko pokazać. Jak możemy tu, Emergency, czyli pogotowie. I tu jest takie auto jak F I P dwa. Tutaj może więcej osób wsiąść. I tu przykładowo mogę zrobić takie coś. Clone option i mogę więcej wziąć. I zobaczycie, jak dużo osób wejdzie.
Holy shit, fucking crazy.
O. Jest to nawet sobie tak pisze. To działa płynnie, wszystko tu jest super. Tu pieniądze sobie mogę dodać też. Przykładowo tu player option, basic, statistic i Grand Casino, czyli tanking. Total pieniądze i sobie mogę ustalić, nie wiem, powiedzmy tyle. A, chwila, tu muszę wyjść z tego auta chyba. Coś nie działa. Ale tak mogę. Aha, bo nie, nie, nie mam tego. Akceptuj. Aha, a, chyba za dużo. Coś, coś się zawiesiło. Nie no, ale tak działa Menyoo, fajne jest. Więc polecam.